Rodzynki zalewamy gorącą wodą. Żółtka oddzielamy od białek. Zagotowujemy mleko, dodając szczyptę soli. Do gorącego mleka dorzucamy ryż. Zmniejszamy temperaturę na minimalną i gotujemy około 15 minut. Pod koniec gotowania ryż przykrywamy pokrywką, zdejmujemy z ognia i odstawiamy na jakieś pół godziny, żeby dobrze nasiąknął mlekiem. Za pomocą miksera białka ubijamy na sztywną pianę. Połowę przeznaczonego masła, żółtka, cukier oraz cukier waniliowy. Za pomocą miksera rozcieramy na gładką, puszystą masę. Do żółtek dodajemy ryż, odcedzone rodzynki, cynamon, pianę i wszystko ze sobą łączymy w jednolitą masę. Jabłka pozbawiamy gniazd nasiennych. Następnie kroimy w plastry około centymetrowej grubości. Skrapiamy sokiem z cytryny. Formę do zapiekania smarujemy pozostałym masłem. Wykładamy plasterkami jabłka. Wlewamy masę ryżową. Wykładamy pozostałymi jabłkami. Na środku plasterków jabłek dajemy konfiturę z czarnej porzeczki lub inną. Następnie wstawiamy do piekarnika na około 45 minut. Zapiekanka jest już gotowa. Wyjmujemy z pieca. I gotowe. Smacznego!